Prywatna, piaszczysta plaża z basenem i z widokiem pięknym. Cześć, witajcie na moim kanale, w którym dzielę się swoimi doświadczeniami z budowy. E, dzisiaj e, ponownie temat tarasu oraz temat szopy, która powstanie w tamtym miejscu. Zacznijmy od tarasu. Na ten moment wygląda to tak. Wszystko jest wymurowane. Więc tak, dzisiaj przyjeżdża do mnie koparka. E, będziemy to zasypywać, dlatego jeszcze muszę tutaj e, dysperbitem raz posmarować to, albo dwa razy jak, jak wystarczy. I będziemy tutaj działać. Pan będzie mi tutaj koparką wsypywał, ja będę działał na tym oto urządzeniu. Mam nadzieję, że tego piachu wystarczy. Jest go dość sporo. Oczywiście muszę najpierw zabawki pozbierać, bo dzieciaki tutaj się bawiły, zrobiły sobie zabawę. E, co do szopy. Dlaczego w ogóle ta szopa? Słuchajcie, dużo się wahałem, czy stawiać, czy nie stawiać szopę. E, wcześniej e, byłem zdania, że potrzebna jest. Później to zdanie zmieniłem, ale ostatecznie znowu stwierdziłem, że jednak postawię tą szopę. Dlaczego? Co przemawia za tym, żeby ją postawić? Nie, może najpierw co przemawia za tym, żeby jej nie stawiać. Dom jest dość duży, mam garaż na dwa stanowiska, więc miejsca jest sporo. Mam strych, mam piwnicę przede wszystkim, co jest rzadkością w tych czasach, no ale jest tego miejsca sporo. Z tym, że jeżeli wszystkie rzeczy, na przykład czyli jakieś rowery, grille, w przyszłości dojdzie pewnie jakiś basen, czy może będę chciał jakiegoś kłada, nie wiem, cokolwiek w przyszłości, wszystko będzie musiało stać w garażu. Meble ogrodowe tak samo będą musiały stać w garażu, albo zostawić je na zewnątrz będę musiał. A nie chcę sobie zagracać tego garażu, bo ostatnio mierzyłem, yy, ostatnio mierzyłem z sąsiadem, to moje Mondeo będzie stało do tego miejsca, czyli praktycznie będzie zajmowało cały garaż. Tu jeżeli postawię Fiestę, no to już w ogóle nie będzie miejsca na jakieś drabiny, na te wszystkie kosiarki i tak dalej. Nie ma szans, żeby się zmieścić. No ale drugi powód, dlaczego nie chciałem, dlatego że to wydawanie kasy. Niepotrzebnie tak, tak zbytnio, no bo zbierać rzeczy, no ja nie chcę na przykład. Ale niestety mając dom, chyba będę do tego zmuszony. To jest drugi powód, dlaczego nie chciałem mieć szopy. Po prostu trzeba będzie wydać pieniądze, będzie trzeba to konserwować, będzie to tam stało. Nie wygląda ta szopa oczywiście zbyt pięknie, wiadomo, wolałbym jakiś ogród czy coś takiego, to by było lepsze. No ale tak jak wspomniałem, nie chcę sobie zagracać tutaj miejsca. E, oraz drugim powodem jest to, że mam jeszcze sporo materiału, więc koszta ogólnie wybudowania tej szopy nie będą duże, bo tam planuję zrobić płytę fundamentową w tamtym miejscu, płytę fundamentową, więc będę potrzebował stali do zbrojenia. Zobaczcie, ile jeszcze mam tej stali. To jest około pięćdziesiąt paru prętów. czternaście czy szesnaście, czternaście około prętów pójdzie na ogrodzenie frontowe. Nie wiem, ile pójdzie na zazbrojenie tutaj płyty na tarasie. Niewiele, podejrzewam, że może z dwadzieścia maksymalnie. To i tak zostanie mi jeszcze z dwadzieścia prętów, więc te pręty będę mógł zużyć na zazbrojenie tego. Dodatkowo dzisiaj przyjeżdża koparka, która też nie będzie pracowała non-stop, dlatego że ja będę musiał tutaj zagęszczać, więc ona będzie musiała mieć jakieś chwile przerwy i w tym czasie mogłaby mi wykopać miejsce na płytę fundamentową i oczywiście wsypać tam później piach. No a jeżeli koparka będzie musiała stać, to oczywiście nie odliczy tych pieniędzy za ten postój. Oraz jeszcze co do materiału, zobaczcie, przed, przed rozpoczęciem budowy domu miałem taki zamiar, że ta szopa będzie stała i zamówiłem więcej dachówki, więc dachówkę mam. Tą dachówkę tak naprawdę mógłbym sprzedać, ale ile bym za niej odzyskał pieniędzy? Ile pieniędzy bym odzyskał za tą dachówkę? Podejrzewam, że musiałbym ją sprzedać za pół ceny i też nie wiem, czy ktoś by chciał w takim kolorze, w takiej ilości, jaką mam. A mam jeszcze dachówkę w piwnicy. Więc tej dachówki jest naprawdę sporo, dlatego ostatecznie zdecydowałem się, że ta szopa powstanie. Jedyne koszty, jakie będę musiał ponieść, będzie to troszeczkę piachu wsypać. Będzie mi kosztował beton. A co najważniejsze, jeżeli chodzi o beton, to to, że jeszcze w tym momencie będę mógł zamówić gruchę, która wjedzie mi tutaj na posesję. Tak, bo zobaczcie, za... jest tutaj sucho, jak wjeżdżała koparka, dawała radę, więc gruszka też da radę. A gdybym na przykład za rok, za dwa zdecydował się na wybudowanie szopy w, w tym miejscu na przykład, nie mogłaby tutaj wjechać betoniarka. A z tego, co się dowiadywałem, to w tym roku, żeby tutaj w ogóle pompę taką, żeby wynająć, która by sięgnęła do tego miejsca, kosztowałoby tysiąc złotych. Chodzi mi o to, że już za rok, za dwa, gdy już będę tutaj urządzony, no to nie wpuszczę tutaj betoniarki, tak? Będę musiał wtedy wynająć pompę i koszt tego będzie zwiększony o tysiąc złotych. Gdybym się zdecydował oczywiście za rok albo za dwa. Więc mimo tego, że pracy jest naprawdę dużo, bo mam tutaj jeszcze taras do ogarnięcia, to w międzyczasie przynajmniej zaleję sobie fundament. Jak już będzie tutaj fundament, znaczy płyta fundamentowa, to już będę mógł sobie urządzać w ogrodzie. Będę mógł sobie zasiać trawnik, to wszystko zorać, wyrównać, bo na ten moment wszystko jest twarde i są wielkie dziury, chodzić się nawet po tym nie ma, ta trawa też jest bardzo wysoka, więc nie, nie mieszka się jeszcze przyjemnie w tym momencie tutaj. Więc tak jeszcze raz, co przemawia za tym, żeby postawić szopę? To, że mam materiał, to, że będzie to taniej, dlatego że wjedzie tutaj pompa i tak dalej i że będzie koparka wykorzystywana w tym momencie. No i to, że inflacja. Ja jestem zdania, że to, co E, twierdzą miłośliwie nam panujący, że opanują inflację. Podejrzewam, że inflacja będzie jeszcze na tym poziomie przez kilka najbliższych lat. Tak mi się wydaje. Za rok, za dwa albo za trzy wybudowanie takiej szopy kosztowałoby mnie znacznie więcej niż będzie to mnie kosztowało w tym momencie. Tak jak wspomniałem, w tym momencie muszę tylko zapłacić, będę musiał zapłacić za beton i za drewno na konstrukcję tej szopy. Może jakieś drzwi czy coś takiego. No a za rok, za dwa na pewno te ceny będą większe. Jeżeli chodzi o wymiary, będzie to szopa na zgłoszenie sześć na cztery, czyli dwadzieścia cztery metry kwadratowe. Wcale nie taka duża tak naprawdę. Tutaj ją wytyczaliśmy oczywiście. Wczoraj braliśmy pod uwagę oczywiście to, że odległość od działki sąsiada musi być trzy metry zachowana, jeżeli nie będziemy mieli okien w ścianie dzielonej z sąsiadem, więc możemy postawić szopę najbliżej trzy metry od działki, jeżeli na tej ścianie, która graniczy z sąsiadem, nie będzie okien. Tak samo z tyłu. Tutaj też mam trzy metry od, od granicy działki, też nie będę mógł mieć okien z tej strony. Tak to wygląda. Więc zabieramy się do pracy. Dzisiaj zapowiada się bardzo gorący dzień. Pokażę Wam, jak to zasypujemy, jak to zagęszczam i mam nadzieję, że jeszcze w tym odcinku zobaczycie, jak ostatecznie muruję tą donicę i być może już jak będziemy to szalować, nie wiem, czy zalewanie jeszcze dam radę nagrać, czy to nie będzie zbyt szybko. Więc to nie jest tak, że ja szastam kasą, bo stawiam sobie szopkę, stawiam sobie taras, tylko e, zdaję sobie z tego sprawę, że jeżeli teraz nie postawię szopy, to będzie to dla mnie komplikacja w przyszłym roku, czy za dwa lata, czy za trzy lata, jeżeli ostatecznie się zdecyduję, tak? Dzieci zaczną rosnąć, e, każdy będzie chciał mieć jakiś mały rowerek, e, jakiś basenik, e, wiecie o co chodzi, tak? Więc e, trzymanie tych wszystkich rzeczy w piwnicy czy w garażu e, będzie dość kłopotliwe, przynajmniej ich wyciąganie. Jeszcze zapomniałem powiedzieć, że zagęszczarkę też mam za darmo pożyczona od kolegi mojego taty, więc też mnie nie kosztuje, jedynie co to paliwo. Więc jak mi tam koparka powsypuje tego piachu, to też będę mógł sobie od razu to zagęścić, później tylko wytyczyć, zamówić gruchę i będzie gotowy płyta fundamentowa pod, pod szopkę, tak? No i co? Ja idę się przebierać i zabieram się do pracy. Zacznę od sprzątnięcia tego wszystkiego. Odpalę w ogóle tą ugniatarkę, zobaczę, jak to działa, bo tylko mój tata z niej korzystał, ja jeszcze z niej nie korzystałem. Mam jeszcze dwie godziny do przyjazdu koparki, więc zdążę wszystko ogarnąć. Słuchajcie, <clears throat> minęły dwa dni, pan wtedy nie przyjechał, bo miał jakąś awarię koparki, przyjeżdża dzisiaj. Może to i dobrze, bo jest o wiele chłodniej i pracować się będzie dużo lepiej. To jest ten sprzęt, ta zagęszczarka. Zaraz ją będziemy odpalać, testować i zobaczymy, jak ona pracuje. A może jeszcze poczekam, aż przyjedzie, bo e, dzieci jeszcze śpią, to żeby jeszcze pospały te dwadzieścia minut, więc nie będę jej odpalał.
Ale plan jest taki, że dzisiaj to wszystko zasypiemy, zagęścimy, wykopiemy yy, miejsce na szopkę. Yy, tak jak Wam mówiłem, tak naprawdę nie chce mi się jej robić, bo to znowu kupa roboty, no ale lepiej zrobić niż, niż nie robić. No i dzisiaj, jeżeli będzie jeszcze czas, to zlecę panu, żeby tam troszeczkę mi skarpę obniżył w tamtym miejscu, bo do tego sznurka to jest jeszcze mój teren tak jakby, więc tą skarpę mogę jeszcze przesunąć, żeby troszeczkę więcej mieć miejsca na zieleń. No więc tak, czekamy na koparkę i zabieramy się do roboty. Słuchajcie, mamy to, skończyliśmy tutaj yy, wsypywać piach i zagęszczać. Ja leję jeszcze dużo wody tutaj, jak najwięcej, ile się da. Taras wygląda naprawdę super i wcale nie jest taki olbrzymi. Te czterdzieści osiem metrów, zobaczcie, jak się wyjdzie. Co, wychodzę, tam będą stoliki, krzesła jakieś i już pół tarasu zajęte, a tak przynajmniej będzie jakaś przestrzeń. No i wreszcie będzie można podziwiać kamień na elewacji, bo tak naprawdę jak był tak wysoko, się na niego nie zwracało uwagi. Tak samo z tej strony. No rynna jeszcze do poprawy, to jeżeli nie oglądałeś w poprzednim filmie, to mówiłem, że tu będzie szła belka i dopiero do tej belki będziemy tą rynnę ustawiać we właściwy sposób, że tak powiem. No co, zagęszczarkę mamy, więc jeszcze tutaj będziemy lać wodę, zagęszczać, grabić, lać wodę, zagęszczać aż do skutku, chociaż już jest bardzo dobrze zagęszczona, już nawet widać, jak jeżdżę zagęszczarką, to już jest naprawdę dość twardo. Upiekliśmy dwie pieczenie na jednym ogniu, bo tam już jest miejsce pod szopkę, jest wykopane, jest dany piach, też tam będziemy zagęszczać, więc, więc jednym kosztem, a zrobione dwie rzeczy. Tak samo tutaj w tym miejscu już mamy troszeczkę wysypane. Pan nam to rozgrabił, bo tutaj miałem taką kubkę. Wszystko, co było z, z szopki, pan też tutaj rozgrabił. I jeszcze za tydzień, za tydzień albo za dwa, jak już będzie płyta, to przyjedzie i mi to wszystko jeszcze zepcha. Widzicie, tutaj jest taka jeszcze górka lekka. Ja to wszystko posprzątam, pan przyjedzie i to wszystko zasypie. No co, cieszę się bardzo, bo już zaczyna wyglądać ten taras fajnie, naprawdę. Zobaczcie, tak naprawdę już można z domu wyjść, sobie tylko tutaj jakieś kapcie trzymać i, i można wychodzić. No ale ja nie spoczywam na laurach. Jeszcze dzisiaj może uda nam się to zaszalować, jeżeli nam się uda.
E, I będę już tutaj e, szalunek robił, e, szalunek, Boże, będę już tutaj zbrojenie robił. Mam tych prętów tam dużo, e, więc chcę to porządnie zazbroić. A, no właśnie, no i jeszcze dlatego nie równaliśmy tamtej górki, bo tam jest jeszcze mnóstwo prętów, chyba pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt mi zostało, więc jak już będzie tutaj zalany taras i będzie zalana płyta fundamentowa, to już tych prętów zostanie dużo mniej. Wtedy je przeniosę na przód, tam gdzie będzie ogrodzenie frontowe robione i będzie można już tutaj wszystko ładnie wyrównać sobie pod działeczkę. Jeszcze będę musiał w tamtym miejscu trochę ziemi na, nasypać. Zobaczcie, tam gdzie jest ta linka, to jest jeszcze moja działka, więc tutaj jeszcze z dwie, dwie przyczepy by się zmieściły, dwie wywrotki piachu, żeby tam nawieść. Dobre by było. Wszystko trwało cztery godziny, zasypaliśmy to wszystko w cztery godziny, plus tamto razem poszło pięć wywrotek piachu, ta jest końcówka z piątej, e, więc znalazłem jeszcze koparkę za sto pięćdziesiąt złotych za godzinę, więc naprawdę niedużo w porównaniu z tym, co się dzieje w niektórych cenach. No i dobra, działamy dalej. Mam jeszcze cztery metry wody w tym zbiorniku, także, bo jest pełny, troszeczkę padało, więc nie żałuję wody, leję, żeby było zrobione raz, a dobrze. Prywatna, piaszczysta plaża z basenem i z widokiem pięknym. Zobaczcie. <clears throat> Nie, koniec żartów. Eee, już jest kolejny dzień. Pokazuję już, jak wygląda jeszcze. Pokażę wam jeszcze, jak to wygląda z tej strony. Tak to wygląda. O, z tej strony tak to wygląda. Tu będą szły schody. Będziemy też musieli je zaszalować. E, nie wiem, w jakiś magiczny sposób muszą się skończyć w tym miejscu, gdzie jest to załamanie. Nie wiem, jak to wymyślić. Oczywiście nie chcę, żeby były zbyt strome. No a poziom zero, poziom gruntu tutaj, jaki chcemy mieć, to jest właśnie na tym poziomie. Więc być może się zmieścimy z tymi schodkami, zobaczymy. Idę, pokażę wam jeszcze wykop pod tą szopę. A tak e, nie zagęściliśmy tej, tej, tego piachu na szopie, bo nam się wczoraj popsuła, przynajmniej tak myśleliśmy, że nam się popsuła zagęszczarka. Próbowaliśmy ją odpalić, nie mogła odpalić, nie miała iskry, zmieniliśmy świece i tak dalej, nie wiedzieliśmy. Odwieźliśmy ją do znajomego, okazało się, że brak oleju.
A ona ma czujnik, który nie pozwala jej odpalić silnika, jeżeli na przykład olej nie jest na odpowiednim poziomie. No my nie wiedzieliśmy i przez to tutaj nie zagęściliśmy, ale zrobimy to w sobotę. Wykopane na około czterdzieści centymetrów, sypane. Tutaj zagęścimy, zaszalujemy i będzie płyta fundamentowa pod szopę. No dobra, na dziś to tyle. My planujemy na dniach tutaj zaszalować, zazbroić, wymurować być może schodki, wymurować tą donicę, która tutaj będzie i jeszcze kilka innych elementów. Wielkie dzięki, jeśli dotrwałeś do końca. Daj łapkę w górę, subskrybuj kanał i napisz jakiś komentarz. Dzięki, cześć.